Hej, dzień dobry! Zobaczcie, co przyszło. Przyszły nowe gniazda, zaraz będę rozpakowywał i pokażę Wam, jak wyglądają i poopowiadam trochę, dlaczego postanowiłem zmienić trochę zbieranie jajek. No i mamy nowe gniazda review. Tak naprawdę konstrukcja prosta. Każdy by sobie pomyślał, takie coś se w chacie zrobię, co to będę zamawiał. No ale ja jednak wolę dać zarobić polskiemu przedsiębiorcy, który się z tym specjalizuje i robi to porządnie i fajnie i w ogóle. A ja wtedy mam czas poświęcić się czemu innemu, bo tak naprawdę ile można w końcu robić samemu, nie? Tu są takie fajne matki, tu mamy szufladę. I tą szufladę zaraz wam pokażę, jak to wygląda. No i zobaczcie, wszystko to jest turbo prostej konstrukcji. Mamy klapę, mamy szufladkę pod kątem, jajka wpadają i co najważniejsze, od dołu jajka nie będą dziobane i też jajka, które nie będą wyjmowane, bo też o to mi chodziło. Jajko tutaj spada, kura się tutaj i kura tak naprawdę nie ma możliwości wyjęcia. Oki, ostatnie dni w odchowalniku kury. Wstawiłem im gniazda, żeby się do nich przyzwyczajały i już sobie je kminiły, bo takie same będą miały w kurowozie. Postawiłem je na grzędzie, delikatnie zamocowane na wkręty, bo też grzędy będą jakby pod tym, żeby sobie bezpośrednio mogły wskoczyć na to. Zobaczymy też, jak to się będzie nam sprawować. Dlatego kurki enjoy, enjoy, obczajcie sobie. Zanim jeszcze przyszły tamte gniazda, mam takie plastikowe jakieś kupione na portalu aukcyjnym. No i zobaczcie, ile jajek już się nam naznosiło. Zobaczymy. Młode kurki to małe jajka, ale już mamy na jajówkę, no i gratisy dla stałych klientów. Będą mogli sobie skosztować nowych jaj od nowych kur. No dobra, i mamy pierwsze gniazdo powieszone. I zrobimy tutaj całe do dołu, całą wieżę. No i będziemy patrzeć, jak się to nam sprawdza. I ciekawe, czy roski wejdą stąd tutaj. Bo cele są troszeczkę malutkie, ale to celowo kupiłem takie, żeby weszły te małe kury. No i jeszcze przed przeniesieniem postanowiłem zrobić im grzędy, czyli już całkowite przearanżowanie kurowozu. Dopóki te gniazda nie wyjadą, no to to będzie takie trochę jakby niższe, a potem zobaczymy jeszcze, jak to się dalej potoczy.